PMR-ku
Wiesz, jest jakby taki TVP bydgoski taki.
A SQ2 Paweł, Violetta, Bożena, pozdrowienia masz tutaj, kolega mówi.
Ale ma kokardkę, nie?
Także koledzy tu siedzą i pozdrawiają. A wiesz, no krajobrazy są wyśmienite tutaj, piękne jeziora i lasy. A proszę, co tam u ciebie? No szkoda, że nie przyjechałeś, ciągle pracujesz. Ty się, chłopcie, zapracujesz niedługo. SP2 MSA, a SP2 KCW, z przyjemnością koledzy słuchają.
Witam, witam Krzysiu, tam
Ale jakie pendolina robi, widziałeś? No duża grupa piękna, tak.
Wrocławską. No oczywiście tutaj kolegów tutaj z Bydgoszczy i
No nie każdy może, nie każdy pracuje, no nie każdy może jechać.
dosyć grono różne, z różnych okolic tutaj północy przyjechało, także na pewno tam słuchają.
15.
Co mam ci powiedzieć, widzisz? Chciałem tam jechać, ale niestety, no widzisz, znowu musiałem, wiesz, do tej roboty i tak to.
A za tydzień wianki w Kruszwicy, w Silnie, w Toruniu. Także dzisiaj są w Krakowie wianki, a za tydzień w Toruniu. Także Andrzej, do ciebie jeszcze, proszę. No, jesteśmy tylko wieczorem, wyjeżdżamy. Wszyscy słuchają.
Okej, jeszcze dwa Karol, Cezary, Wanda przez 2, SP2 Cezary, Adam przez Paweł.
Nawet koleżanka. Nawet koleżanka, tak. O, zapomniałem o Leni. Lidia, przepraszam.
Fajnie, dziękuję Krzysztof, wszystkich słuchających pozdrawiamy.
O tak.
Jest tutaj ze mną Zbyszek SP2, Irena Urszula i Sławek SP2, Stefan Tomasz.
O, Zbyszka pozdrawiamy. A.
No i robimy próby antenowe. Za chwilę będziemy jeszcze drugą antenę taką mobilową na 7 MHz. Przepraszam, próbować. Także dziękuję, póki co serdecznie pozdrawiam. Do usłyszenia, do spotkania.
Umyć tą szklankę?
Nie, nie, jeszcze nie, ja mam kawę, no to na co? Ja to do południa będę pił to.
Prawdopodobnie, także tam do tych
No kawy nie piję, ale mimo że chcę się napiję.
Czyli porozmawiaj jeszcze
Może słuchaj, co Sławek mówi, bo zapomnisz.
On
Do Kruszwicy Sławek się wybiera.
No,
No dobra, co do ciebie proszę. SP2KPW, SP2MSA.
SP2 MSA, SP2 Karol, co za rybanda, fajno w 100%. Sławek, zapraszamy do Kruszwicy, 4, 5, no a jeszcze przed tym to jeszcze jest Toruń, jeszcze wianki są, dzisiaj są w Krakowie, a za tydzień są w Toruniu wianki na Wiśle puszczane, także zapraszamy mnie.
Odwiozłem go.
Ale jako dzisiaj kierownik jest, uśmiecha się lekko.
Kuku dostał. Mówi, wciry dałem mu.
Założyć kolejną kokardkę, ale nikt nie miał różowej, nie?
Rajmund ciebie szuka.
Środek. Potwierdź, to jest bliżej.
Halo? Halo?
Powiedz, że go widzę i jest na filmie.
A może mój? Jak nic nie wylosuje, to też nie. Nie? To nie.
Natala.
Nie, dobra. Nie ma. No to dalej losujemy.
Godzinę wstecz losuj.
12:19. O, już blisko, dobrze, dobrze.
12:19.
12:00 i 12:06.
Dobry kierunek.
Jeszcze się trochę.
12, gdzieś tam spod spodu wyciągnij. O, przewróć. No.
11:62.
11:62. 12:32. Gratuluję. Jest i nagrywanie.
Brawo, Benny, brawo!
Sprawdzamy 12.
Mówię, że będzie miał nagrodę pocieszenia. I ją
Gratuluję. Gratuluję.
Kartka.
Czyli mimo wypadku.
Dobra, nie potknij się.
Dziękuję bardzo.
Proszę ten na pamiątkę wylosowany.
Dziękuję. Będziesz miał tydzień na wieszanie anteny.
Na pewno.
I tak nie zawiesi.
I zostały jeszcze dwie ostatnie nagrody ufundowane przez wójta gminy Chojnice, bo ośrodek znajduje się na terenie gminy Chojnice. Pierwsza nagroda to jest druk 1000 kart QSL, z tym, że warunkiem jest, że na tylnej W tej stronie karty będzie wzmianka o reklama szarży pod Krojantami. Jest to tam informacja po prostu o tej szarży, której my w Chojnicach tutaj...
Bądź element związany z gminą Chojnice informacji.
Aha, bądź element związany, jak Piotr podpowiada, z gminą lub informacją o gminie Chojnice. I wylosujemy ten zestaw. Także tu już nie będę wręczał konkretnie, tylko odpiszemy, kto wylosował. 1172. 1172. Adam. To gratuluję.
Tak? To piątka.
Ja już niżej nie upadnę.